Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl o Ginny Weasley z filmów. Co ci przychodzi do głowy? Pewnie ta dziewczyna, która stoi w tle i czasem patrzy na Harry'ego. A teraz wyobraź sobie potężną czarownicę, która kradnie mioty swoim braciom, rzuca zaklęcia lepiej niż większość uczniów w Hogwarcie i dowodzi ruchem oporu. To ta sama osoba, ale filmy Harry'ego Pottera sprawiły, że jedna z najciekawszych postaci w książkach stała się, no cóż, prawie niewidoczna. Dziś pokażę Ci, jak bardzo Warner Bros. Popsuło postać Ginny Weasley i dlaczego to większy problem, niż Ci się wydaje. Pamiętasz, jak w filmach Ginny ledwo się odzywała, w książkach to była zupełnie inna historia i to, co usunięto, zmieniło wszystko. W książkach Ginny to do pewnego stopnia żeńska wersja Freda i George'a. Zawsze ma coś celnego do powiedzenia. W Zakonie Feniksa śmieje się z Rona, gdy ten udaje twardziela, pokazując, że nie traktuje swojej rodziny zbyt poważnie. Filmy natomiast pokazują ją jako cichą dziewczynę, która stoi z boku i obserwuje. Przez to filmowa Ginny nie ma żadnej wymiernej osobowości, jest po prostu tą rudą dziewczyną. Ta zmiana sprawia, że trudno zrozumieć, dlaczego Harry w ogóle miałby się nią zainteresować. Czemu Harry zakochał się w Ginny? Filmy kompletnie nie potrafiły odpowiedzieć na to pytanie. I to nie jest przypadek. W filmach Ginny istnieje tylko po to, żeby być obiektem miłosnym dla Harry'ego. W książkach Ginny chodziła na randki z innymi chłopakami, miała własne przyjaźnie i własne przygody. Ta niezależność była kluczowa, to właśnie sprawiło, że Harry zobaczył w niej kogoś wyjątkowego. W filmach nie ma jednej sceny, gdzie Ginny żyje po prostu swoim życiem, bawi się, śmieje z przyjaciółmi, ma własne cele. Dla widzów filmowa Ginny to dosłownie tylko dziewczyna, z którą Harry ma się ożenić. To ją dehumanizuje i odbiera wszystko, co czyni ją interesującą postacią. Wiedziałeś, że Ginny była jedną z najpotężniejszych czarownic swojego pokolenia i gwiazdą Quidditcha? No właśnie, filmy o tym nie wspominają. Jej upiorgacek jest tak dobry, że staje się legendą w Hogwarcie. To właśnie ten talent sprawia, że profesor Slughorn zaprasza ją do ekskluzywnego klubu ślimaka. Ginny potrafi wyczarować pełnego cielesnego patronusa. Zaklęcie, z którym nie może sobie poradzić większość dorosłych czarodziei. Ale jej talent nie kończy się na czarach. W książkach Ginny jako jedyna musi podkradać miotły braciom, żeby ćwiczyć. Te nocne treningi w tajemnicy przed wszystkimi uczyniły ją fantastyczną zawodniczką. Gdy Harry został zawieszony, Ginny zastąpiła go jako szukająca i wygrała mecz. Po Hogwarcie Ginny grała zawodowo w drużynie Quidditcha. Podczas gdy Harry, Ron i Hermiona szukali Horcruxów w Hogwarcie, toczyła się wojna i to Ginny prowadziła armię. Wyobraź sobie szesnastoletnią dziewczynę, która współprowadzi rebelię pod nosem śmierciożerców, ale dostaje zero scen z tego w filmach. W Insygniach Śmierci Neville, Luna i Ginny prowadzą odrodzoną gwardię Dumbledora. Gdy Harry, Ron i Hermiona zniknęli, Ginny nie siedziała bezczynnie, zorganizowała opór. Pod rządami Snape'a i Carrow ryzykowała wykradzeniem miecza Godryka Gryffindora. Skąd wzięła się ta pewna siebie twarda Ginny? Historia jej dzieciństwa to wyjaśnia i to fascynująca opowieść, którą filmy wyrzuciły do kosza.
Ginny dorastała jako najmłodsza z siedmiorga rodzeństwa, sześciu braci. Wyobraź sobie chaos. Fred i George ciągle żartują. Ron konkuruje o uwagę. Bliźniacy uczą cię zaklęć w tajemnicy. Musisz być głośna, żeby w ogóle cię usłyszeli. Musisz być twarda, żeby przetrwać. To ukształtowało jej osobowość, pewność siebie, humor i siłę charakteru. I filmy po prostu to zignorowały. Filmowa Ginny mogłaby być jedynaczką. Nic nie wskazuje na to, skąd pochodzi jej osobowość. A właściwie to jaka osobowość? Jeśli myślisz, że pocałunek Ginny i Harry'ego był niezręczny, to poczekaj, aż usłyszysz, jak powinna wyglądać ich relacja. W książkach Harry i Ginny zbliżają się do siebie stopniowo przez kilka lat. To naturalna ewolucja. Harry zdaje sobie sprawę, że Ginny go rozumie, przeszła przez podobną traumę z pamiętnikiem Riddla. Ich pierwszy pocałunek w książce jest spontaniczny i pełen emocji po wygranym meczu w Quidditcha. W filmach nagle znikąd Harry i Ginny po prostu się całują w pokoju życzeń, bez podbudowy czy chemii. Pamiętasz scenę z wiązaniem sznurowadeł? To doskonały przykład tego, jak nieporadnie to napisano. Ginny w filmach jest samotną wyspą, w książkach była sercem swojej grupy przyjaciół. W książkach Ginny i Hermiona są jak siostry. Hermiona pomaga jej z Harrym, za to Ginny pomaga Hermionie zrozumieć Rona. Ginny broni Luny Lovegood przed drwinami, gdy inni ją nękają. Pokazuje to, że ma empatię i honor. A ty co myślisz o tej postaci? Może jednak ciebie bardziej przekonała filmowa Ginny, a jeżeli chciałbyś zobaczyć więcej filmów o Harrym Potterze, to polecam te.